Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale MammyDoriska. Dziewczyny też Was witają, córeczki. Córeczki witają. W dzisiejszym filmiku pokażemy Wam nasze zamówienie z 5, 10, 15.
Córeczko?
Co to było?
Córeczko?
Co one robią? Córeczki się bawią. Dobra dziewczyny, chcecie otwierać tą paczkę?
Córeczka? Tak! Szybko otwieramy!
Teraz są wyprzedaże, więc możecie sobie zobaczyć, co to Wam się podoba. Jakość ubranek.
Idę po nożyczki.
Ja mam, kotek, to już naszykowane. W zeszłym roku również na wyprzedaży kupiłam parę bluzeczek dziewczynkom i do tej pory są, i to były kolorowe.
Córeczka? Córeczko?
Jak wiecie, ja często kupuję białe, ale to były kolorowe i naprawdę gatunek bardzo fajny.
Córeczko? Córeczka?
Bardzo lubią je dziewczynki nosić. Okej, no to co, otwieramy?
Córeczka? Tak!
Ciachu, dachu, ciachu, dachu.
Ma jeszcze Didi.
Tutaj, o tu możesz, no.
Okej.
1, 2, 3, wow!
Teraz ja.
Dobra, teraz ty, teraz Mija, z drugiej strony. Ciachu. <laughs> Tylko Mija. Dalej rób ciachu. O! Rozerwało się całe. Ciachu, ciachu.
Teraz ja chcę dalej.
Czekaj.
Już! Ciachu, ciachu.
Ja chcę to rozerwać.
Dobrze, poczekaj, Mija jeszcze kawałek rozerwie.
Jeszcze ja trochę to całe.
Ziup, ziup, ziup.
Mama, nie uwierzysz, co tam jest.
Co jest?
Jest. Takie bluzeczki fajne z dziewczyną.
Korzystając z tego, że jesteśmy w Polsce, mogłyśmy tutaj sobie zamówić, tak?
Tak.
To jedna?
Dobra, najpierw po kolei może, ok? Wkładać wszystko i ja Wam będę pokazywać. Wkładać, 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 wkładać.
Okej.
Dobra, pierwsze ja pokażę tutaj, a Wy będziecie sobie otwierać, dobra?
Mhm.
Pierwsze to są takie bluzeczki. Proszę, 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 otwierać.
Mama, czy to dla Lili?
To dla Lili, to dla...
Mogę otworzyć?
A ta nie jest mniejsza, a ta jakaś mała.
Możesz otworzyć. No otwieraj, zobaczysz.
Nie, Mija ma większą.
<laughs> Otwieraj, zobaczysz. Ja tutaj mam leginsy. Dla kogo takie długie? Kto ma takie długie nogi?
Dla mnie.
No pewnie, że dla ciebie. O, jakie fajne. Proszę bardzo, zobaczcie. Takie leginsy dla Lileczki. Jaka bluzeczka? To śmietki kładziemy tu. Cia.
O, przyczepiła się do śmieci.
<laughs> Leginsy są, odkładamy. Proszę bardzo.
Patrzcie.
Patrzcie, jaka śliczna bluzeczka. Proszę bardzo. Oczywiście jedna.
Mama, a druga koko?
To druga? No twoja, a tamte, no to zaraz zobaczymy. Takie same dwie bluzeczki. I teraz dziewczyny zrobimy tak. No to zamówiłam, ja tak pozabawiałam, to może wysypię wszystko. Teraz sukieneczki dla ciebie i dla ciebie. Proszę bardzo, otwierają dziewczyny. Oni się cieszą, tyle mają rzeczy do otwierania. Jak święta normalnie. Ja będę szykować tutaj następne.
Wow, patrzcie!
Co tutaj jest? A co tutaj mamy?
Flamingi. Flaming.
Uuu, zobacz, Mijeczka.
Flamingi.
Zobaczcie, kolejna rzecz to jest sukieneczka i ulubiona dziewczynek
I koktajl, i okulary.
flamingi. Tu jest dla Ciebie, to troszeczkę większą wzięłam Ci bluzeczkę i tu jest dla Ciebie. Proszę bardzo, otwierają dziewczyny.
O, ciekawe co to jest.
A na koniec Wam pokażę taki fajny zestaw. Przyda się dziewczynkom pod koniec wakacji.
Naprawdę?
Naprawdę jak bułkę kocham. Tu są białe koszulki, to odłożę.
O, jaka piękna!
O, jaka pięknusia!
Zobaczcie. <laughs> Co tutaj jest, dziewczynki? Powiedzcie.
Głowa syrenki.
Syrenka!
Przyczepione takie muszelki i serduszka takie, naklejeczki.
I jest...
I jeszcze koraliki na włosach.
To może ja Wam pokażę, o czym one mówią.
Tak.
Kolejne bluzeczki. Proszę bardzo.
Mamo, możemy jeszcze kolejną otworzyć?
O, no pewnie, że możecie kolejną za chwileczkę otworzyć. Dobra, to piękne bluzeczki, prawda?
Mhm.
Ptaszyna, jaki gimnastyk. Gimnastyk fantastic. Tobie chyba, Lili, wzięłam, bo ty nie masz. To następne dla ciebie leginsy.
O, dzięki!
I tutaj są leginsy kolejne.
Ślicznie.
A ja?
Szare. O, właśnie nie macie. To tak, Mijeczka, proszę bardzo, możesz otworzyć. I kolejne, takie same.
Jakie ładne.
To takie same jeszcze dwie pary wzięłam, jak dziewczynki mają.
Wow, jakie ładne gwiazdki.
Śliczne, prawda? Zobacz, muszę ci takie duże już brać, bo ona już tak wyrosła. Po wakacjach zawsze jak sprawdzam ubrania, to Lili ma dotąd getry wszystkie, spodnie długie. Tak rośnie w wakacje. Chyba każde dzieci tak rosną w wakacje. Zobacz, Lili jak sobie przymierza.
Trochę za duże.
Trochę za duże, a to zobacz te jakie są fajowe. Dobra, to Lili, ty też możesz je otworzyć sobie. Tak, te.
Wow!
Zobaczcie, co tutaj jest?
Pokaż.
Proszę bardzo.
Było krótkie. Mogę?
Takie o, do kolanka, takie za kolanko.
Mogę?
Co tu Mija? Co tutaj jest?
Flamingi.
Plan.
Mama, puść.
Puszczam.
O, dobrze. To ja teraz przymierzyć.
Ale wiesz co, ja wzięłam ci trochę większe. Możesz przymierzyć, tylko będą za duże. Ale na te geterki? Dobra, na te. No to pomogę ci. Siadaj. Szybko, szybko. To Mijeczka już założyła. To kolejne to są takie leginsy 3/4. Proszę bardzo, to są lileczki. Ptaszyna już sobie tu siedzi. Poczekajcie dziewczyny, bo ja tutaj tak mam kolejne bluzki. Taki to był zestaw.
Otworzymy ja, otworzymy ja.
A, dobra. To ten zestaw zostawię na koniec.
Mama.
Cio mamo. Tu kolejna bluzeczka. Lileczki. Dużo rzeczy jest dla Lileczki, dlatego, bo Mijeczka ma bardzo, ale to bardzo dużo rzeczy nowych, plus jeszcze wszystkie te, co miała Lili, ma Mija. Mija, ile masz zawsze w szufladzie ubranek?
Dużo.
A Lili?
Milion.
Malutko.
Właśnie, Lileczko, bo zawsze tak mało. Dobra.
Wow, jakie ładne z kwiatuszkiem.
Śliczna. I ten materiał jest naprawdę bardzo fajny. Zobaczcie. Przyjemny, prawda? Taka podobna do tej, co masz. Kolejna bluzeczka, proszę bardzo.
A dla mnie, mamusiu?
No dla ciebie takiej nie ma, koteczku, wiesz? Ale tak, tu są zwykłe białe koszulki.
A inne? To ta moja?
Chyba białe. Nie, to też jest dla Lili. Proszę bardzo, możecie pootwierać. Chyba białe, tak mi się wydaje. Mijeczka, proszę, pomóż.
Chociaż jedną.
No tylko jedno. Mija, jak mówisz, całą szufladę masz ubrań.
No właśnie.
Chodzisz we wszystkich?
Więc po co ci więcej ubrań?
Mi szuflada naprawdę się nie zamyka. Ja otworzę tu kolejną. To są chyba same białe. A nie, to nie jest taka sama biała, zobacz.
Ja z kokardkami zawsze mam.
To jest dla ciebie, to jest Mijeczka. Proszę bardzo. <laughs> Ja ci pomogę.
Ja.
Masz, zobacz sobie, a to frajdę z otwierania. Dobra, niech otwierają. To jest taka sama chyba, wiesz?
Na pewno?
No, na pewno, bo widzę kolorystycznie. Mariola, jak sobie założyła getry, pasują ci, fajnie wyglądasz. No, tu są dwie.
Dla mnie!
<laughs> I tak, dla ciebie?
Chyba dla mnie.
To jest dla Lili.
A jeszcze ta dla mnie?
Ta jest dla ciebie, proszę kochanie, możesz ładnie pokazać. Co to jest za bluzeczka? Opowiadajcie o bluzeczce.
Taka biała z białymi kokardkami.
Mogę ją założyć?
Możesz założyć.
Na tą.
Nie, to zdejmiemy tą.
Dobrze, teraz.
To poczekaj. Teraz.
Prawie cała świata dla mnie.
No dla Mijeczki też, tylko brałam już troszkę takie, wiecie. O, takie troszkę większe. Dobra, no to daj, zdejmujemy tą.
Prawie cała świata dla mnie, no.
No, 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 no.
Pięknie wyglądam, co no, co no?
<laughs> No pięknie, tylko masz tu metkę, a te nożyczki tutaj są, daj. O, co no, co no. Ptaszyna, ty śmieszna jesteś. Co no, co no. Lili, a ty założysz za chwilę coś innego.
Wow.
O, możesz tą sukienkę sobie zobaczyć. To jest twoja sukienka. Czyli ta bluzeczka jest taka o tu piękna.
Wow, dla mnie jeszcze jedno.
Czekaj, królewna, trzeba zmienić włosy, opaskę, żebyś była piękna, co no. Mia!
Wow, jaka śliczna dziewczynka z balonami.
Mogę ją dotknąć?
No możesz.
I już?
Jeszcze jest ten brokatowy balon.
Proszę. Proszę, królewna, załóż sobie, bo ja nie mam jak.
To brokat.
Ten bloka!
Czyli tak, jedną ma Mijeczka, jedną ma Lileczka. Lileczka teraz patrzy sobie sukieneczkę.
To jest prawdziwy brokat.
I tutaj zobacz, na bluzeczce też ma brokat. A ty mi... <laughs> Co ty robisz?
I jeszcze na policzku zobaczcie, jakie ma brokaty. Też fajny materiał, bardzo fajna. Super. Lileczka akurat nie ma tak sukienek też. A ptaszyna, jak wam mówię, tato ma tyle rzeczy i jeszcze teraz dodatkowe. Dobra, i jeszcze wzięłam, tak jak będą szły do szkoły, do przedszkola, to
No.
A co te specjalne stroje?
potrzebne są na lekcję WF-u, czyli twoje PE, wasze PE.
Mhm.
Musicie mieć białe koszulki i musimy jeszcze jakieś spodenki albo będziecie miały jakieś właśnie leginsy.
Ja to takie mieć do przedszkola.
A możesz w takich też chodzić. Dwie białe bluzeczki dziewczynki, że będą miały.
Mama.
Ale chyba jeszcze muszę wam na zmianę takie jeszcze ze dwie, żebyście miały.
A co są te specjalne stroje?
Jakie specjalne? No to właśnie taka biała bluzeczka na WF. Do ćwiczeń. Takie bawełniane.
Czyli może każdy jaki chce.
A ta kwiatuszka, a ta z kwiatuszkami dla kogo?
O, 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 o. I ostatnia dla ciebie z długim rękawem, proszę. Tak lubisz? Ojej.
Dla mnie.
Do ciebie nie mam, kochanie, ale otworzę ci szafę i policzymy, ile ty masz ubranek. Jeszcze nie wszystkie wypakowane, słuchajcie. Bo nie mamy gdzie się pomieścić, proszę bardzo. Zobaczcie, jaka śliczna. Ale pokaż, bo nie widać. Ty się przytulasz do bluzki, a nie widać cię. Oj, Mariola, och, zmęczyłaś się. Pokaż.
Ja ją kocham.
Lili już kocha bluzeczkę, zobaczcie. Taka śliczna. Też kochasz? No, to ty mi ja tak za 2 lata będziesz ją sobie nosić. A powiedzcie mi, dziewczyny, jak jecie lody na przykład, albo jak jecie...
To się popluczać.
Tak, to kto się brudzi?
Ja.
Ja.
<laughs> A kto znowu zapiera?
Ja.
Mama.
Ja.
Ja.
Okej, czyli ta sukieneczka taka, z krótkim rękawkiem.
O!
Sukieneczka teraz Lili będziesz mogła chodzić.
I spadłam.
Wiem ja, bo ty cudujesz. A teraz, kochani, zostawiłam na koniec najfajniejsze zestawy.
Pokaż, pokaż, pokaż!
W takim, no już pokazuję, w takim zestawie pójdziesz, Lili, do swojej nowej szkoły i Mijeczka pójdzie do swojego nowego przedszkola.
Pokaż!
Bo tutaj nie idziesz w mundurku, tylko się ładnie trzeba ubrać na rozpoczęcie roku. Tu jest troszeczkę inaczej niż w Irlandii, okej.
Tutaj też ładnie.
Tutaj też ładnie, tak.
O.
A w Irlandii normalnie. Tam nie ma jakichś zakończenia mega, rozpoczęcia. Zwyczajnie jest. Okej, proszę bardzo. Mija, dla ciebie. Siadaj wyżej.
To w czym pójdę?
No proszę. Proszę sobie otworzyć. Proszę sobie otworzyć. Możecie się zaraz przebrać.
Nie mogę otworzyć, będę pierwsza, będę pierwsza, będę pierwsza.
Tu Mija, o tu. No tak. Jacie, jacie, jacie.
Wow, bluzeczka i spódniczka. I w tym pójdę, ale trochę mała ta spódnica.
No. Nie mała, zobacz, zaczepiła się.
Wow, jak ładna chusteczka.
O.
Ładna spódnica.
Wow, i ja mam w tym pójść. Wow, jeszcze ta biała bluzeczka ma takie granatowe kwiatuszki.
Mogę ją I do kompletu.
Możesz, ale ptaszyna nie, to się przebierzemy, nie na to. Ojoj.
I co pięknie wygląda?
No oczywiście, zawsze ślicznie wyglądasz. Zobacz, Lili. Dobra, na getry możesz sobie założyć. No załóż sobie na getry. Proszę, na swoje śmiechotki. Oddaj to. I bluzeczkę możemy... No dobra, no to się przebierzemy całkiem w to i pokażemy się wam.
Okej, ja zmykam, to zaraz będę. Tu bądź w nosie.
Zmyka. Dubać w nosie, ptaszyna. Zobaczcie, jakie ładne Alfredy Bukiewicz. Jakie ładne marioleczki.
No nie ładne, tylko piękne.
Pięknie. No to piękne, piękne dziewczyneczki pójdą do szkoły, do przedszkola.
Mama też pięknusia.
Ojejku, zobaczcie, mamunia też pięknusia. Dziękuję, koteczki. I tak będziesz właśnie siedzieć i zdjęcie robić. I cheese, dziewczyny.
A ja?
Siadaj.
Ogon się tak bardzo mocno.
Żeby to się tylko no, siadaj. I teraz tak, rączki na kolanka. Rączki na kolanka. I robimy cheese. Cheese! <laughs> Ale dziewczyny to jeszcze cheese, to by zrobiły tak, noga. <laughs> Zrobiłyby nogę. Hello! Siadać, zróbcie jak po swojemu robicie. Zawsze jest noga. To by był, kochani, cały haul zakupowy ze sklepu 5, 10, 15.
Dziecko?
Jak widzicie, dziewczynki już są gotowe na rozpoczęcie roku szkolnego. Wszystkie ubranka, które widzieliście, były z wyprzedaży. Także jeżeli coś Wam tam się u nas spodobało, to zostawię Wam link do sklepu w opisie pod tym filmem. Co one robią? Co one robią?
Dziecko? Dziecko?
No i to takie nagrywanie z Mariolenami. Trzymajcie się cieplutko, kochani.
Do zobaczenia.
Jeżeli filmik Wam się...
Podobał.
Zostawcie kciuki do góry i skaczę!
I skaczcie do góry, <laughs> jak kangury. Trzymajcie się cieplutko, kochani. Buziaczki. Pa, pa!
Pa, pa.